3 października. Róże już wchodzą powoli w stan spoczynku, a róża The Fairy jak co roku kwitnie do oporu. W tym roku tu miała bardzo ciężko, było sucho, dużo opadów deszczu, w którymś momencie potem sucho, zimna wiosna, ale ona i tak kwitnie nieprzerwanie, ślicznie, ciemno już taka zaróżowiona, szczególnie w pąkach, o tutaj od zimnej pogody. Widziałam ją w nasadzeniach miejskich ostatnio, to wszędzie wygląda przepięknie. Ma praktycznie zdrowe liście, jakieś tam pojedyncze zmiany, ale ona nie straciła liści jak inne odmiany w tym roku, jak praktycznie prawie wszystkie odmiany wielko- i wielokwiatowe. Więc to jest odmiana, która jest nie do zajechania, dlatego jest taka popularna od prawie 100 lat i myślę, że długo, długo żadna odmiana jej nie zastąpi. Tu mam po kilka egzemplarzy obok siebie, w innym miejscu też mam. One tutaj rosną w ekstremalnie niesprzyjających warunkach, jest tu bardzo sucho. Słońce się odbija od ściany budynku, ale to jest róża, która nigdy Was nie zawiedzie, nigdy. Więc jeżeli nie macie doświadczenia z różami albo chcecie mieć bardzo proste róże, które świetnie się komponują, tutaj akurat z perowskią, tam są lawendy, hyzopy, tu mam dużo ziół, to ta róża jest po prostu idealna.